Maryjo, śliczna Pani, Matko Boga i ludzi na ziemi, Ty świata królowo, Tyś gwiazdą na niebie, Ty nas wiedziesz przed Jezusa wieczny tron. Maryja, Ave Maryja, u Boga nam wybłagaj zdroje łask, by świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe. Maryja, Ave Maryja, u Boga nam wybłagaj zdroje łask, by świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe.
Grupa Amen?
Amen.
Amen, dobra. Mamy który dzień za nami? Piąty? Piąty, piąty. Podobno dzisiejszy dzień najdłuższy, chociaż mi się wydaje, że czwartek był dłuższy. Nie czwartek, tylko wtorek. Drugi dzień, przepraszam. No właśnie, właśnie. Drugi dzień był dłuższy. Ale spoko. Przeżyliśmy, połowa drogi za nami i dalej dźwigamy nasze intencje, tych, których mamy w sercu. Pamiętamy cały czas o nich. I tak naprawdę w sumie to najbardziej to idziemy dla siebie. Dla innych to tak przy okazji, ale dla siebie przede wszystkim. Że chcemy być jak najbliżej Jego, Jego Matki. No i na tych naszych pielgrzymkowych szlakach też dziękujmy za tych, którzy nas przyjmują, za naszego Pana Gospodarza, za to, że nam użyczył terenu, gdzie mogliśmy się rozbić. A dziś i za wodę, dokładnie, i za to jedzenie, które w drodze było.
Woda z nieba nie.
O, woda z nieba, dokładnie. Także dzięki wielkie za to.
Jakby nie, to by też wody nie było.
Dzięki bardzo.
Tylko mało to chyba grupka. Tak było, nieraz to było ponad setkę, jakby lata siedemdziesiąte, czy nie osiemdziesiąte to było czterysta parę było.
W tym roku trochę mało, ale... O matko.
Takie grupy duże były. Że było cały tu plac stodoły i tam jeszcze.
Może jeszcze, może jeszcze do tego dobijemy kiedyś.
No, może kiedyś.
Daj Boże, czy się tu pomieścimy wtedy.
No.
<laughs> O, dobra.
Stodoły oprócz.
O.
Ale
<laughs> To będą siły, żeby to zrobić. No.
teraz młodzi to tak chętnie bardzo nie są, tak żeby tak tam gdzieś przyjm- tego przyjmować tego. To, to.
Także tym bardziej dzięki.
Starsi to jeszcze przyzwyczajeni do tego byli dawniej, tak wszystko tak było.
No, dzięki. Tutaj tak.
Teraz się wszyscy obawiają tego kowida jeszcze, że tam jeszcze, bo to, bo to.
Teraz jeszcze mogą nasi telewizowie zobaczyć ci, którzy się łączą przez Pallotti T V z nami. Mogą zobaczyć, że my tutaj takie różne ruchy wykonujemy, bo komary nas rąbią, komary.
Ja tu od początku, to jak następowi, co tam, co nastał, to do kościoła, to co niedziela w kościele byłem do tej pory, nigdy nie opuściłem, a połowę wsi to tam pięć, sześć osób chodziło.
Tak.
I mi się wydaje, że ksiądz proboszcz to taki u nas z Radomia jest też.
Aha. Tak.
To on ja mówi, idziemy zawsze, co tam twardo idziemy zawsze. Nie było tam, żeby nie pójść.
To daj Boże. I my też twardo tak dalej podążajmy.
No.
I jutro. Jutro malutko robimy chyba tam trzydzieści jeden, ale to jeszcze będziemy i pół. To będziemy jeszcze to omawiać. To teraz w dziesiątce różańca pomódlmy się za tych wszystkich, którzy nas przyjmowali do tej pory, którzy nas przyjmują i pomagają nam w drodze. I może tą dziesiąteczkę yy, tajemnicą Narodzenia Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Bogu Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen.
Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie, czuwam na każdy czas. Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Maryjo, jesteśmy młodzi, Maryjo, jesteśmy młodzi. Już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne tysiąc lat. Już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne tysiąc lat.
Maryjo Królowo nasza, Maryjo Królowo nasza, Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas. Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas.
Pan z wami. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Śpimy w pokoju z Chrystusem.
Bogu niech będą dzięki.
Dzięki.
No.